Witam moi drodzy. Dzisiaj powiemy sobie o ampułeczce i tym, dlaczego i w jaki sposób wydobywają się pola z tej ampułki, tworząc wodę, która ma z tą ampułką kontakt, cieczą, którą już nazywamy ciekłą plazmą. Więc moi kochani, w momencie, kiedy już to macie u siebie, wybieracie sobie swój pojemnik, który może być czymkolwiek, tak? To może być szkło, to może być plastik, to może być glina, to może być miedź. Wrzucacie sobie do niej ampułeczkę, którą otrzymaliście z gansem, tak? Zalewamy to sobie wodą i jak na obecną chwilę sobie przyjęliśmy, po około 2 godzinach mamy już do czynienia nie z wodą, a z ciekłą plazmą. I teraz chciałbym się skoncentrować na procesie, który się wydarzył od momentu włożenia ampułki i zalania wodą przez te 2 godziny. Więc w momencie, kiedy wyciągniemy sobie, załóżmy tą ampułkę i zrozumiemy ją w dzisiejszym aspekcie nauki, gdzie mówimy, że istnieją połączenia atomowe. Te dwa kółeczka to jest atom i to jest atom, tak? Dzisiaj wiemy, że wszystko składa się z atomów, więc ta ampułka także. W środku tej ampułki mamy na przykład gans. Tutaj sobie wybierzemy CH3, tak, żeby kolorystycznie to też fajnie wyglądało. Połączenia międzyatomowe, które dzisiaj rozumiemy jako strukturę każdej materii, czyli też tego pojemniczka tutaj, one oddziałują między sobą na zasadzie magnetycznej. Co to znaczy? Każdy atom emituje swoje pola i te pola powodują połączenie tych dwóch atomów, a więc one nie są fizycznie skondensowane tylko i wyłącznie, lecz jak dwa magnesy trzymają swój dystans od siebie w pewnej minimalnej przestrzeni. Tak? Przestrzeń jest magnetyczna, plazmatyczna. Co to znaczy? To znaczy się, że woda, która jest w pojemniku zawarta w tej ampułeczce, ona nie ma możliwości przedostać się przez barierę pól magnetycznych łączenia atomowego. Ale pola plazmy mają. Dlaczego? Ponieważ są tym samym. A więc ten nasz gans CH3, znajdujący się w tej fiolce na samym dole, emituje swoje własne pola magnetyczno-grawitacyjne, które są w stanie przeniknąć przez strukturę atomową pojemnika i tym samym przejść dalej do tak zwanego środowiska. Czyli w momencie, kiedy mamy tą ampułeczkę, ona w bardzo piękny sposób radiuje swoje pola, tak jak magnes, który mamy na lodówce, do środowiska, którym w tym przypadku jest po prostu coś, co nazywamy H2O, czyli woda. I w momencie, kiedy te 2 godziny zaczynają upływać, dynamika pracy tychże pól magnetyczno-grawitacyjnych powoduje to, że każda cząsteczka wody ma wpisany w siebie element pól, które wyemitowało nasze CH3. I w tak prosty sposób możemy sobie zobaczyć, dlaczego na tak wiele różnych sposobów przenikają te pola do wody, mimo to, że są zamknięte w jakimś kontenerze. Mam nadzieję, że to było fajne, przyjemne i lekkie. Pozdrawiam.